Ja się bardzo cieszę, że to mnie przypadło udziałem z Państwem się dzisiaj spotkać i otworzyć Dni Seniora. Jesień, można powiedzieć, właśnie kojarzy się z osobami starszymi i w sposób szczególny patrzymy w ich kierunku. Natomiast ja i w życiu codziennym, i tak też mnie rodzice wychowali, mam szacunek i pamięć do Państwa na co dzień i wiele w życiu od osób starszych się nauczyłem i wiele w życiu mi to pomogło i później bardzo, bardzo zaowocowało. Z jednej strony dziękuję Wam, że jesteście z nami, a z drugiej strony powtórzę w imieniu prezydenta Jarosława Klimaszewskiego, że nic w naszym kochanym mieście się nie zmieniło i dalej będziemy o Was dbać i się troszczyć. Będziemy Wam starać się znaleźć jak najwięcej zajęć, żebyście byli aktywni, żebyście Państwo mogli się dalej ze sobą integrować, ale również nam pomagać, bo wiele pomysłów od Was zaczerpujemy. Życzę udanego tutaj pobytu, udanych dni seniora. Niech się ten program wypełni do końca. Życzę Państwu w imieniu swoim prezydenta Jarosława Klimaszewskiego dużo, dużo zdrowia, dużo tej pozytywnej energii. Wszystkim nagrodzonym gratuluję, ale również tym wszystkim, którzy biorą udział w każdym naszym miejskim przedsięwzięciu. Bardzo Państwu dziękuję i uważam Dni Seniora 2024 za otwarte.
Dni Seniora 2024 zostały otwarte. Ja do tych pięknych słów, które przed chwilą padły, mogę się dołączyć w 100%, a nawet więcej. I też Państwu życzyć przede wszystkim zdrowia, życzyć Wam takiego fantastycznego samopoczucia, tego, że możemy się tu spotykać i będziemy się na pewno spotykać wiele razy w tym roku i w następnych też. Mamy co świętować, Szanowni Państwo. To centrum, które stworzone jest dla Was, spełnia się bardzo dobrze.